Kilka dni temu moja młodsza siostra powiedziała: wyszydełkujmy coś razem. Mam ochotę zrobić małe awokado, takie jak z Instagrama. Tutaj mała dygresja, moja siostra nie szydełkuje, jest całkowicie początkującą osobą. Raz zrobiła torbę, taką, no, ze sznurka na warsztatach. I oprócz tego, no, całkowite początki. No ale wiadomo, radość wielka, jak ktoś z rodziny chce również poszydełkować i szuka naszego wsparcia, więc umówiłyśmy się na spotkanie, żeby zrobić awokado. Ściągnęłyśmy wzór na awokado w ciąży, takie breloczkowe i do dzieła. Już na samym początku uderzyło mnie, jakie tak naprawdę to wszystko jest na początku dziwne i już nie pamiętamy o tym, że czasami na początku się nie pamięta, jak nawet wziąć i trzymać szydełko w ręce. To są takie zupełnie w tym momencie oczywiste i automatyczne rzeczy, że nawet jak przychodzi do wytłumaczenia komuś, jak my to robimy, to zaczynamy się zastanawiać. Przyznam, okłamałam ją. No, może nieświadomie, bo powiedziałam jej, że zrobienie małego breloczka awokado w ciąży, no to zajmie nam z pół godziny. Oczywiście zajęło wiele godzin, no bo jak ktoś zaczyna dopiero i ma zrobić kilka części, które później trzeba jeszcze zszyć. Nie, to nie jest pół godziny. Ale po dwóch spotkaniach udało się. Piękne, śliczne, takie słodziutkie awokado w ciąży powstało w dwóch wersjach, którymi się teraz z Wami tu na ekranie podzielę. 5 sekund do namysłu, co sądzicie o każdej z wersji. Oczywiście wersja mojej siostry, troszeczkę tam mojego udziału było, ale nie aż tak dużego. Uderzyło mnie jedno. Wersja mojej siostry była miękcejsza, przyjemniejsza, bardziej wesolutka i słodsza, po prostu słodsza. Jak to tyle czasu doświadczenia, tyle różnych technik. Pięknie moje półsłupki jeden za drugim równiusieńko w kształcie X zrobione, bez żadnej małej dziurki, pomyłki. I jej wyszło ładniejsze. To niesprawiedliwe. Jak to możliwe? Co zrobiłam źle? Ja jak to ja. Uwielbiam analizować, rozmyślać i zrobiłam w sumie listę 6 rzeczy, których początkujący mają lepiej niż osoby, które już długo szydełkują. Bardzo mi przykro, są takie rzeczy. Mówię to oczywiście dla tych zaawansowanych osób. Chcecie się dowiedzieć, co to jest? Numer 1.
Początki może są trudne, nie wiadomo jak trzymać szydełko i robić półsłupki, ale każda mała rzecz nauczona to tak cieszy, że hej, jak wychodzą wreszcie te półsłupki do dania ujęcia, to jest radość wielka. Potem to trzeba już wymyślać, czego by się tu jeszcze nie nauczyć, czy może ściegu tunezyjskiego, czy może jak robić serwetki, albo może w ogóle zupełnie inna technika jak druty i haft. Numer 2. Pierwsze szydełkowe dzieła cieszą, jak nie powiem co. Nawet jeśli przez przypadek przyszyjemy głowę w kierunku tam, gdzie są plecy, tak jak tutaj ten konik. Nawet jeśli jakieś tam dziury są, części wychodzą nieproporcjonalne, ale to jest piękna pierwsza zabawka i to jest super. Numer 3. No dobra, pierwsze dzieło może nie jest idealne, ale dzięki temu właśnie widzimy za każdym razem, jak się rozwijamy z każdą kolejną rzeczą. To wszystko jest ładniejsze, równiejsze i znów strasznie nas to cieszy. Numer 4. Nie przejmowanie się tym, że coś tam nam nie wyszło. Po prostu na początku nie wiemy o tym, że jest coś takiego jak dziury. No co? Wata, takie wypełnienie wata poliestrowa to przecież nie wychodzi. No trzeba byłoby tam chyba szydełkiem grzebać, żeby to coś z tych dziur wyszło. No jest zabawka, dzieci się bawią, jest mięciutka i fajna. Numer 5. No właśnie, zabawki są takie miękkie, przez to, że robimy przeważnie na początku bardzo luźno. Te zabawki są takie mięciusieńkie. Jak ktoś zrobił kiedyś włóczką dolfin za dużym szydełkiem, to wie, że one są takie milusie, takie przytulaśne. A później no nam kończy nam się to, bo nie chcemy tych dziur robić, robimy tak ścisło. No i jaki efekt? No ładne są, tylko no takie właśnie sztywne i ciężkie. Numer 6. I brakło mi palców. Wystarczą nam do szczęścia bezpieczne oczka. Hop, siup, minimalizm, jest pięknie. Raz, dwa, trzy, 3 sekundy i są zainstalowane. Nie trzeba nic haftować, wcale nam to nie przeszkadza. Nie szukamy jakichś nowych sposobów na szydełkowe oczy. Po prostu cieszymy się tym, co nam wyszło. Jest super, jest po japońsku oryginalnie, amigurumi tak jak należy i nic się tym nie przejmujemy. No to kto tak jak ja chciałby się wrócić do tych czasów, kiedy rzeczywiście każdy półsłupek to była nowość, każda nowa zabawka to było 100% satysfakcji.
Nie, no żartuję. Wiadomo, że człowiek by się nie wrócił. Zawsze można spróbować właśnie nowej techniki typu druty czy haft, jeśli chce się coś zupełnie od nowa. Natomiast powiem też oczywiście jedną super rzecz dla osób, które już są zaawansowane. No więc na pewno w tym momencie nie macie tego stresu, że coś nie wiecie, że coś Wam nie wyjdzie. No i te zabawki rzeczywiście są takie śliczniutkie, równiutkie. Na instagramowych zdjęciach wyglądają genialnie w różnych takich zestawieniach. Widać, że to jest po prostu klasa mistrzowska, więc nie załamujcie się, że już nie jesteście początkujące, tylko dziergajcie dalej. Miłej zabawy. Na razie, cześć.